Siemanko, cześć, witam wszystkich widzów na swoim kanale. Dzisiaj mamy full day of eating. Ja jeszcze jestem zaspany, dzisiaj wyjątkowo do godziny siódmej prawie. Normalnie jest to piąta trzydzieści, dzisiaj pomyślałem, nie mam treningu w pracy, więc można z jednej strony nagrać, z drugiej strony pospać i odespać. Także to jest pierwsza kawa. Kawę, myślę, pójdą dwie. Jaki mamy rozkład na dzisiaj? Myślę, że pójdziemy sobie na zakupy. Jak się uda, pokażę Wam też zakupy. Chociaż w tym Lidlu, do którego zazwyczaj chodzę na zakupy, są czasami problemy z ochroniarzami. Też nie chcę ludzi kręcić z twarzy, później zamazywać i, i, i te sprawy. Więc może się uda zrobić tak, że będzie dobrze. Zrobimy sobie jedzonko przez cały dzień. Pójdziemy sobie na siłownię. Zrobimy sobie trening na siłowni. Co jeszcze? Później przyjedzie dziewczyna, więc myślę, że pójdziemy coś na miasto zjeść. Jako że jest to okres budowy masy mięśniowej i to taki dosyć zaawansowany, to, to sobie coś chapniemy może. Także szykuje się, szykuje się wiele, wiele ciekawych, wiele ciekawych rzeczy. Także ja się już biorę za kawkę i widzimy się przy zakupach.
Także idziemy sobie do Lidla. Idziemy z buta, to kroki od razu wpadną. A tak na serio z tymi krokami to ja tego nawet nie liczę na, na masie. Nie mam tak, że mam, nie wiem, pięć tysięcy, osiem tysięcy e, i za wszelką cenę to musi być wyrobione. Nie zwracam na to tak dużej uwagi. A myślę, że to jedzenie będzie dzisiaj dość urozmaicone, więc będzie to nawet taki ala, ala cheat day. Totalnego syfu w ogóle nie jem. Nie wyobrażam sobie tego, więc staram się, żeby to jedzenie było mało przetworzone, ale jeżeli jakaś bułka czy coś wpadnie ponad plan, że tak powiem, to, to nie będę miał żadnych wyrzutów sumienia dzisiaj. Też apetyt już nie jest najlepszy. Wrażliwość trochę siadła, no ale trzeba cisnąć dalej. Szczególnie w kwestii nóg. Znowu się przytrafiła kontuzja. Kurde, to jest coś, co mnie zawsze wyłącza na dłuższy czas. Na... Jednak to jest coś, co muszę koniecznie poprawić. A jeszcze co do, co do samego jedzenia. Pamiętam w poprzednich latach, jak, jak miałem taki dzień, że mogłem więcej zjeść, e, urozmaicić to bardziej, to pchałem pod korek, ile się dało. Wszystkie jakieś swoje smaki. E, teraz wiem, że to jest głupota. To nie chodzi o to, że talia się zepsuje, czy coś się stanie. E, bardziej samopoczucie jest beznadziejne. Senność, wzdęcie. Treningu się nie da w ogóle zrobić. A to jest jednak najważniejsze. Jeżeli jesteś w stanie, nie jesteś w stanie zrobić ciężkiego treningu, mimo żarcia, dużej ilości kalorii, no to to jaki jest sens w ogóle to pchać w siebie? Także staram się to wybalansować pomiędzy mm, jedzenie, które jest smaczne, Bo jednak smak ma dla mnie znaczenie, nie jem tylko pod makro, tylko ma to smakować, a z drugiej strony, żeby jednak czuć się po tym lekko. Na szczęście jest dość mało ludzi, więc mogę coś nagrać. Pójdą zwykłe jaja ściółkowe. To nie jest żaden szał, to tak naprawdę jest jeden short, chociaż te są troszkę smaczniejsze. Nie ma co zwracać uwagi tutaj na wartości odżywcze, zawartość kwasów tłuszczowych, tak jak wam kiedyś przewijałem, przewijałem nawet te jajka. Nie sądzę, że będą lepsze od tych pod kątem stricte wartości odżywczych. Pod kątem smaku pewnie tak, ale tu są duże rozbieżności, jeżeli chodzi o rozmiar jajek. Także zazwyczaj jak już muszę kupić marketowe, a teraz muszę, to wybieram takie jajka. Jedną z fajnych rzeczy właśnie podczas okresu takiego masowego jest urozmaicenie. No i tutaj takie mleczko owsiany, napój owsiany barista, to jest do kawki. Piękna sprawa, jeszcze w ekspresie jak się spieni, to można sobie coś, można sobie coś takiego zapodać. No więc taka barista tutaj wpada. Cyk. Jeśli chodzi o źródło tłuszczy, no to tutaj poza oliwą z oliwek, masłem orzechowym w niewielkiej ilości lubię korzystać z samych oliwek. To nie są jakieś szałowe oliwki, ale cena jest naprawdę dobra. A i tak poszły dwa razy do góry w ciągu raptem roku czasu. To są oliwki, to nie jest produkt, czyli sto procent do góry, trzeba w tej kategorii patrzeć. A, także parę opakowań tych oliwek sobie wpadnie na pewno. Dobra, zaczyna się, zaczyna się trochę więcej osób w sklepie robić. Także mm, gimbala sobie zostawiłem i wszystko z ręki będzie nagrywane. Jeśli chodzi o bazowe węgle, to będzie ryżyk. Jak jestem w etapie, gdzie tego jedzenia już nie jest tak dużo, to zazwyczaj wybieram ryż basmati. Teraz na masie lubię bardzo ryż jaśminowy. Także ryżyk jaśminowy sobie wpadnie, ten jest naprawdę bardzo dobry. I taki trochę fun fact, widzę jak czasami ludzie z branży, nazwijmy to, wstawiają na Instagram tatara i piszą mu czerwone mięso i jakieś krowy do tego do, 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 doklejają. Słuchajcie, to w tych, w tych foliowych workach to jest gówno. To jest takie gówno, że się w głowie nie mieści. To zresztą też jeszcze, jeszcze gorsze. Jedyny tatar, jaki może przychodzić kupny ze sklepu, to w tym momencie go nie ma. To jest tatar premium, który jest z Sokołowa. On jest na takich tackach. On kosztuje około dziesięć złotych za sto pięćdziesiąt gramów. Ten tatar tutaj to jest nieporozumienie. <laughs> Także, także nie kupujcie tego. Okej, okej, mamy mięska. Jeśli chodzi o mięsko, co będziemy wybierać? Będziemy wybierać polędwiczki z kurczaka. I widzicie już, po czym poznać fajne polędwiczki. Jak je w ogóle wybrać? To tak ktoś może pomyśleć, co to jest wybrać polędwiczki. No to, że później nie ma dużo ścinków i więcej macie produktów w produkcie. Widzicie, na przykład, tak na to zwróćcie uwagę, to jest względnie mało do odcięcia, one są ładne. Także osoba, która rozbierała tego kurczaka, zrobiła to skrupulatnie. Takie polędwiczki są jak najbardziej ok, eee, więc one wlecą, zresztą zrobimy sobie z nich nuggetsy. Polędwiczki. Jeśli chodzi o stricte kurczaka, staram się, o ile jest możliwość, o ile jest, wybierać tego kurczaka.
Mówiłem wam o nim wiele razy, staram się jego kupować. On jest najdroższy, bo kosztuje czterdzieści złotych, czyli no, dużo więcej niż normalny kurczak, ale różnica w smaku, yy, napompowanie wodą, tutaj jest potężna różnica. Dlatego no, ja tego kurczaka wybieram. Przez lata jadłem najtańszego albo w workach. W tym momencie nie wyobrażam sobie jeść tego kilograma dziennie. Są wzdęcia, są gazy, poza tym smakuje jak gówno, za przeproszeniem. E, to jest dużo lepszy kurczak. Także jak macie możliwość, możecie sobie pozwolić, to takiego kurczaka wybierajcie. Oczywiście najlepiej wybierać ze wsi, ale kto będzie w stanie miał, jeżeli ma kilogram powiedzmy mięsa dziennie w diecie, czy tam więcej, tak jak u mnie, jeść cały czas wiejskiego i mieć stały dostęp, więc czasem jesteście skazani na takiego kurczaka kupnego, więc dobrze wybierać y, dużo lepszą jakość. Idzie miks sałat. Tu staram się patrzeć na to, jaka jest data, nic nowego. Jak jest data długa, widzimy, że to jest w miarę świeże, to można sobie coś takiego zapodać. Także taki miks, miks sobie wpada. To moja słabość ostatnio. Naleśniki <laughs> z serem i z rodzynkami są świetne. Oczywiście makro dla wielu osób będzie odpadało, bo jest szesnaście gramów fatu w całym opakowaniu, cztery gramy na sto gramów produktu, czterysta gramów, ale no, smak jest naprawdę fajny. Mało kto ma czas, żeby siedzieć, smażyć i robić to. Ja przynajmniej nie mam, więc, więc kupuję sobie takie naleśniczki i tych naleśniczków leci dwa. Jeszcze jedno kupimy. Niech będzie. Teraz jeżeli, teraz jeżeli chodzi o, o coś do sałatki, no bo zazwyczaj robię taką ala sałatkę grecką. Eee, to jest spoko ser bardzo. I to jest wersja nawet odtłuszczona, ale jest konsystencja beznadziejna do, do krojenia, więc to dla mnie odpada. Klasyczna feta, e, bardzo ok, ale cholernie tłusta, więc wybieram zazwyczaj ten sałatkowy. Tutaj. Gdzieś się zaczyna gęsto robić. Eee, okej. No i pójdziemy chyba w klasykę. Na tym etapie to już można zrobić. Czemu nie? dwa i pół kilograma. Ale, ale, zwróćcie uwagę sobie na makro, to tutaj fatu jest trzy gramy, to nie jest dużo. To nie jest naprawdę, jeśli chodzi o frytki, to znajdziecie może gdzieś jakieś, co mają, nie wiem, dwa i osiem, dwa i siedem dziesiątych grama, ale to są jedne z najchudszych frytek, jakie można kupić. Także jak najbardziej, tylko tłuszczu jest trochę w diecie, to można sobie takie fryteczki zapodać. Czy fryty idą? Dobra, teraz mamy owocki. Co z owoców? Tutaj przede wszystkim banany. I banany staram się wybrać takie, czyli banany dojrzałe. Z uwagi na przemianę cukrów z większą e, zawartością glukozy w stosunku do fruktozy w, w takich zielonych bananach, więc tego typu banany wchodzą.
O, widzę, jakaś promka jest. Jest promka na maliny, więc, więc wejdą maliny. Może coś fajnego się z tych malin wykombinuje. No, weźmiemy sobie. Bo trzeba patrzeć, czy nie są czasem spleśniałe te maliny. <laughs> Bo potrafią być. Niestety w takich dużych sklepach nikt tego nie dopilnowuje. Weźmiemy sobie dwie paki. Dwie paki malin. Niech będą. No i pora na pierwszy posiłek dzisiaj. E, mamy tak, sto pięćdziesiąt gramów płatków, e, ryżowych. E, nie wiem, ile jest białka, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt gramów, e, prochu. No to z pięćdziesiąt białka niech będzie czystego. Parę malin, oczywiście, których nie liczę. E, jajecznica z sześciu jajek. Do tego kupiłem sobie taką bułę. Ta buła może być, nie musi być, ale akurat ją dzisiaj wrzuciłem. A posiłków jest pięć. Zmniejszyłem z sześciu na pięć, ponieważ czasowo nie wyrabiam. Zazwyczaj przysypiam przy ostatnim, bo wypadałoby go zjeść w okolicy dwunastej w nocy, a wcześniej nie jestem w stanie wygospodarować czasu. Także posiłki są dosyć duże. To będzie pierwszy, musimy nadgonić solidnie, bo jest godzina dziewiąta, już powinienem zjeść ponad godzinę w-, wcześniej. Także mam nadzieję, że na dniu się jakoś uda to, to wyrobić. No i tu klasyka się robi przed treningiem. trzysta gramów kurczaka. Na oko tej mieszanki, no myślę, że wyszło z pół worka. To jest ta siedemset pięćdziesiątka, nie kilogramowa. No i do tego idą dwa worki ryżu, także to będzie przed treningiem jedzone.
No i tak wygląda już gotowy posiłeczek. Kopiec jest naprawdę duży. <laughs> Tutaj jest, jest dwieście gramów ryżu, trzysta kurczaka, tak jak wspominałem. Z tymi warzywami to naprawdę dobrze wchodzi, także dwa trzy razy dziennie taki posiłek zjadam. Mimo że to jest taki końcowy etap masy, to i tak to żarcie nie jest totalnie syfiaste, bo powiem Wam szczerze, że to by był dramat już totalny. Apetyt i tak nie dopisuje, trzeba kombinować, żeby to zjadać, ale z tymi warzywkami zawsze, zawsze fajnie wchodzi.
Ok, zrobimy sobie teraz e, takiego shake'a intra-workout. Ja go robię w butelce, jak widzicie, zwykłej. Nie robię go w baniaku, ponieważ bardzo szybko te baniaki nie nadają się do picia. Wyrzucam je, a kupno dwa razy w miesiącu takiej dużej bańki uważam, że jest bez sensu. Co będziemy mieli w tym, w tym shake'u? Będą to węglowodany. Tu akurat mam Hydrojuice'a, będzie to, będą to aminokwasy. Akurat jest to Aminodust, więc zazwyczaj korzystam z produktu typu B C A, E A A z dodatkami i będzie to kreatyna. Także dzisiaj, jako że idą nogi, no to szczególnie te, te węglowodany się przydadzą. Zrobimy sobie shake'a.
Zaczynając od węgli. Ja tych węglowodanów też nie daję e, nie wiadomo ile w trakcie treningu. Jak ktoś mówi, że pije sto gramów karbo czy więcej e, w trakcie treningu, ok. Nie ma opcji, żeby przepalić taką ilość, e, taką ilość cukrów albo tak uszczuplić glikogen, żeby potrzeba było ładować setkę karbo. Chyba że ktoś waży sto pięćdziesiąt kilogramów mięśni. Tu będzie czterdzieści. Dla chłopa prawie sto dwadzieścia kilo. To, to jest naprawdę ok. czterdzieści gramów karbo. Eee, aminodust. Dawkę taką aminokwasów niezbędnych, rozgałęzionych. No całkiem sporo tego sypię. Nie będę ukrywał. Ja myślę, że około dwudziestu, dwudziestu gramów to jest, to jest absolutne minimum. Damy taką miarkę w stylu ile wlezie, tyle, tyle damy. Okej. Dobra. I na koniec kreatyna. To sobie wcześniej odmierzyłem tej kreatyny, jak sprawdziłem, wychodzi mi dziennie dziesięć gramów, dwanaście, coś takiego. Więc jest to taka też <laughs> miarka typu u, ile, ile wejdzie. Dobra. To będzie miało za niedługo po zrobieniu kolor płynu do mycia naczyń, ale będzie całkiem smaczne i powiem szczerze, że nie będzie bardzo słodkie. To jest duży plus, szczególnie w tych odżywkach Evo. E, to jest mój sponsor, a ja reklamował go specjalnie nie będę, dlatego że kto chce, to spróbuje i sam się przekona, że to są bardzo dobre odżywki. E, także to się rozpuści e, i zbieram się już na trening. Także widzimy się na sali.
Ok, pora rozpocząć trening i tutaj pierwszym ćwiczeniem w zestawie będą przywodzenia na maszynie. Oczywiście zanim zacząłem przywodzenia, zrobiłem sobie pięć minut rozgrzewki. Rozgrzewka była na bieżni, kąt dwanaście stopni, prędkość pięć kilometrów na godzinę. Był to, był to taki marsz pod górkę. Bez trzymanki oczywiście. Co do samych przywodzeń, nie ma tutaj wielkiej filozofii. Ja lubię sobie dogrzać przywodziciel, odwodziciel przed rozpoczęciem właściwego treningu. Jako że wcześniej była kontuzja, to tutaj wykonuję, tak jak w całym treningu praktycznie, dwie serie robocze. No, zakres powtórzeń jest troszeczkę większy i takie coś u mnie sprawdza się bardzo dobrze, jeśli chodzi o rozgrzewkę.
Drugim ćwiczeniem w zestawieniu będą odwodzenia na maszynie. Analogicznie jak w ćwiczeniu pierwszym jest to głównie rozgrzewka, jest to dopompowanie, dokrwienie, przygotowanie aparatu ruchu na, na bardziej złożone ruchy. Ja tutaj też często śmieję się z tego ćwiczenia, ponieważ znaczy, śmieję się głównie z trenerów, którzy, którzy polecają to ćwiczenie, szczególnie kobietom, argumentując, że dzięki temu ćwiczeniu nadadzą ich pośladkom zajebisty wygląd. Niestety nic takiego nie będzie miało miejsca, ponieważ za wygląd pośladków w większości jest odpowiedzialny mięsień pośladkowy wielki, a tutaj mięśniem dominującym będzie napinacz powięzi szerokiej, czyli w prostych słowach jest to coś, co jak napinamy pośladek, jesteśmy odtłuszczeni, tworzy nam taką kwadratową dupę. Dla zawodników bardzo fajna opcja. Trzecie ćwiczenie w planie i tutaj uginania siedząc. Według mnie jest to jedno z najlepszych ćwiczeń na mięsień dwugłowy uda. Czemu najlepsze? Ponieważ pozwala przepracować nam mięsień w pełnym rozciągnięciu. Jest to ćwiczenie, uważam, lepsze niż uginanie w pozycji leżącej i ma też dużą przewagę nad ruchami wielostawowymi, na przykład na martwym, nad martwym ciągiem na prostych nogach, ponieważ też eliminuje nam pracę prostownika, która niestety jest często problematyczna przy użyciu większych ciężarów. Mało kto ma taki poziom czucia mięśniowego i jest w stanie wyizolować w takim stopniu mięsień dwugłowy. Stąd często włącza się prostownik, no i to ćwiczenie przy, przywołuje bardziej na myśl trening dołu grzbietu niż samych dwugłowych. Tutaj można fajnie sobie zapanować nad ruchem, popracować w pełnym zakresie, także u mnie to jest baza. I również dwie serie. Ok, chwila prawdy. Wyprosty na mięsień czworogłowy. Ćwiczenie bardzo fajne, ale również też i kontuzjogenne, jeżeli używamy dużych ciężarów. A szczególnie pozycja przy pełnym wyproście kolan no, jest sporym obciążeniem dla samych kolan. Oczywiście charakterystyka stawu kolanowego i rozpiętość, że tak powiem, wachlarza kontuzji, jakie mogą towarzyszyć e, tym stawom, e, może powodować, że jesteśmy w stanie wykonywać to ćwiczenie bez bólu, albo z drugiej strony będzie ono dla nas bardzo problematyczne. Jak większość treningu na nogi tutaj, jeżeli jesteśmy obdarzeni dobrze rozwiniętymi mięśniami w okolicy przyczepu kolanowego, czyli mięsień obszerny przyśrodkowy, mięsień obszerny boczny jest nisko osadzony, to mamy dosyć solidną bazę, która stanowi wsparcie dla naszych kolan. Ja niestety nie jestem, te mięśnie nie są mocno, że tak powiem, takie serduszkowate nad, nad kolanem i muszę to robić naprawdę na wyczucie. Widzicie, tutaj dosyć mocno poleciałem, ciężar to jest około trzy czwarte stosu. Na główne ćwiczenie całego treningu i tutaj będzie suwnica. Jako że trening jest bardziej skupiony na tylnej taśmie, na mięśniu dwugłowym, na pośladku, To, to jest tutaj całkiem fajna opcja. Jak widzicie, pokazuję w tym momencie taki tip, który możecie sobie zastosować, a mianowicie jeżeli nie dysponujemy odpowiednią mobilnością w stawach biodrowych, to jest bardzo częsty problem, to przy dosyć niskim opuszczeniu platformy możemy borykać się z takim podwiniętym, podwiniętym pośladkiem. W dłuższej perspektywie wykonywanie treningu w ten sposób może skończyć się bardzo sporymi problemami w obrębie dołu grzbietu i bólami. Jak możemy tego uniknąć? Możemy sobie właśnie siąść odrobinę wyżej, tak jak Wam na początku pokazałem. Tutaj mówię, suwnica bardzo fajna, to jest akurat suwnica Hammera, więc jedynym słabym punktem na tej suwnicy jestem ja, a nie sam sprzęt. <laughs> Można sobie naprawdę polecić do oporu, widzicie, miejsca jest jeszcze bardzo dużo, tu jest około, Boże, nie wiem, czterysta kilogramów chyba. To oczywiście nie przekłada się w żadnym stopniu na przysiad sam w sobie, ale ćwiczenie daje dużą stabilizację i pozwala solidnie przepracować nogi. Także mówię, tutaj dałem sobie w palnik, chyba nawet trzy serie zrobiłem i nogi już, już były naprawdę zajechane, zajechane bardzo solidnie. Kończącym ćwiczeniem w całym zestawie będą wykroki. Nieśmiertelny klasyk. Myślałem, że będę w stanie dołożyć coś jeszcze ciężaru. Tutaj niestety nie było takiej możliwości, bo nogi były już, już poważnie zajechane. Ale dzieje się to też za sprawą sposobu, w jaki wykonuję te wykroki. Jak zwrócicie sobie uwagę na większość osób, które robi te wykroki, to nie osiągają oni dużego zgięcia w stawie kolanowym. Przez co te wykroki nie mają prawa działać tak, jak powinny. Prawidłowo zrobione są w stanie ominąć nawet spore braki mobilności, które też niewątpliwie posiadam. I ja naprawdę staram się tutaj siąść pośladkiem na napięcie z tyłu na tyle, na ile się da. Kolano w nodze drugiej, czyli przeciwstawnej do nogi wykrocznej, staram się odstawiać na bok, tak by zapewnić sobie wystarczająco miejsca do zrobienia tego wykroku. Gwarantuję Wam, spróbujcie sobie w ten sposób zrobić i to będzie zupełnie inny wymiar wykroków.
Dobra, nogi dobiegły końca. Uff, ciężko było, nie powiem, ale jestem bardzo zadowolony, bo naprawdę te kolana mi dawały w kość, a teraz nie czuję, odpukać. Mam nadzieję, że, że nie będzie źle. Także zwijam się do auta i będziemy się widzieć już przy jedzonku.
Ok, posiłek potreningowy. A w posiłku potreningowym jest dwieście gramów węglowodanów pochodzących z mąki ryżowej oraz sto gramów białeczka, tego oto białeczka Whey Elite. No mówię, mąkę ryżową, nie nazywam tego cream of rice, bo jak ktoś nazywa cream of rice rozmieszanie mąki <laughs> z ryżowej z wodą, to jest żart. Nie robi się żartu z żartu. No, konsystencja jest powiedzmy ok. Cream of rice prawdziwego to nie widziało, a nie chcę się latać za kaszkami, jakimiś kleikami, więc coś takiego wchodzi ok. Odżyweczka jest o smaku bananowym. Także dwieście węgli, osiemdziesiąt gramów białka.
I trzeba będzie to przetrawić. Po nogach powinno fajnie wejść. Możecie mi życzyć, życzyć smacznego. Ok, możemy się zabrać za marynowanie mięsa na przedostatni posiłek. No, powiem szczerze, że te pięć posiłków to jest wygoda. Wiedząc, że mam tylko jeszcze dwa do zrobienia dzisiaj, a nie trzy, to, to jest mega. Mam filecik z kurczaka, który już wstępnie przygotowałem. To są te filety, które Wam pokazywałem podczas zakupów. Nie rozbijałem ich nawet, ponieważ jak widzicie, one są cienkie. Umyte, cieniutkie. Ponacinałem je tylko. Także mamy fileciki. Zamarynujemy sobie te filety. Pokażę Wam taką marynatę prostą, którą robię. No raczej na redukcji, na prepie ona nie przejdzie, bo będzie za tłusta. Ale na masie już jak najbardziej. No do tego ziemniaczki. Akurat pozostałość muszę wyjeść i, i tutaj będą pasowały bardzo dobrze. Także e, z dziewczyną sobie zjemy ziemniaki. <laughs> To się, to się nasycimy na pewno. Ok, więc tak, fileciki lądują mm, w misce. Jeśli chodzi o podstawę, to, to będzie to oliwa. Powiem Wam, czego mi najbardziej brakowało. E, to jest właśnie takiego dodawania na oko. Nie, że o dziesięć gramów oliwy, jak dam jedenaście, no to już muszę kombinować. Nie, po prostu taki drizzle oliwy. To jest, to jest fajne. Także e, ten kurczak idzie z tą oliwą. Teraz do tego e, jogurt naturalny. Mamy godzinę, żeby się to zamarynowało, więc nie będzie szałowo. Fajnie by było to zostawić co najmniej na jedną noc. E, o, wystarczy. Wystarczy tego jogurtu. E, do tego pójdzie musztarda miodowa. Koniecznie miodowa. Ja sobie przemyję tą łyżkę. Mm, musztarda miodowa. No i taką solidną, solidną łyżeczkę. Będzie ok. Dobra. I na koniec do tego pójdzie jeszcze przyprawa. To jest przyprawa, którą można kupić w Lidlu podczas tygodnia greckiego, ale ona bardzo często się przewija. To jest przyprawa bifteki. Kebab gyros też by przeszedł, ale to bifteki tutaj naprawdę super <clears throat> się komponuje. Także dodajemy trochę. No i co? I wyrabiamy.
No to się powinno bardzo ładnie przegryźć. Tego sosu, że tak powiem, marynaty nawet jeszcze trochę zostanie. Będę to piekł w piekarniku na gorące powietrze, więc postaram się odsączyć nawet trochę z marynaty to mięso, bo w przeciwnym wypadku no wszystko skapie na dół. Ono jest fajne, jest fajny jest ten piekarnik, naprawdę jak ktoś chce beztłuszczowo jeść, to, to jest super opcja. Także jest to, jest to wstępnie zamarynowane. No jak to mięso w marynacie nie wygląda rewelacyjnie w tej formie, ale już upieczone będzie wyglądało świetnie, zresztą zobaczycie. Także to jest podstawa. Kartofle to jest dosłownie pięć sześć minut na patelni, więc nie będę ich tutaj z nimi kombinował. Chowam to do lodówki, no i pewnie pokażę Wam już, jak posiłek będzie gotowy.
No i pora na mięsko. Zwróćcie uwagę, mięsko nie jest suche. Jest to nieładnie dotknę palcem, że jest mięciutkie. E, tutaj tak kartofelki, tu się trochę e, zleszczyłem, więc kupiłem grześkowiaka. <laughs> Nie chciało mi się, nie chciało mi się surówki dodatkowo robić. Tutaj też porcyjka. Dla takiego, dla takiego dzika <laughs> to pół kilograma ziemniaków to jest myślę na raz, to jest myślę na raz dobra porcja. Także możecie nam życzyć smacznego i my się już bierzemy do jedzonka.
No i pora na ostatni posiłek dzisiaj. Będą to dwa, dwa opakowania naleśników z serem rodzynkami. Jest godzina <laughs> trzecia nad ranem. Weszliśmy, wróciliśmy i naprawdę nie mam już ochoty na jedzenie, no ale jednak trzeba to zrobić, trzeba to zjeść. Także to będzie mój ostatni posiłek makro. Już wam podrzucę. Tu mamy sto, czterysta gramów, sto sześćdziesiąt cztery, no to będzie trzysta dwadzieścia, sześćset czterdzieści plus minus kalorii. W jednym tysiąc dwieście kalorii w dwóch, w dwóch takich kontenerach. Także to pójdzie, później zaraz trzeba będzie wciągnąć. Także chciałem Wam podziękować bardzo za obecność, za to, że byliście. Ja postaram się te naleśniki wcisnąć. Trzeba, trzeba to trzeba. Jeśli materiał Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajkowania, do sekcji komentarzy. Powiększymy tym społeczność. To jest bardzo istotne, bo dzięki temu będziemy mieli więcej ciekawych materiałów, które będą publikowane na kanale i będziemy się widzieć przy okazji kolejnych. Cześć!